Aha, okej. Przemek Desem, drugi syn marnotrawny, byłem nikim tak naprawdę, dopóki nie poznałem prawdy. Rzuciłem karty na stół, weź się wszystkie panie. Od tej chwili, co postanowisz, niech się stanie. Moje staranie nie znaczy tutaj przecież nic, a wiara w siebie bez siebie to wielki pic, yo. Widzę to dziś, próbowałem już wszystkiego prawie. Chciałem być kimś patenty, na to mi podrzucał diabeł. Zrobiłem sobie bajzer w głowie, a róże fobie coraz częściej dawały znać o sobie. Chciałem być Bogiem, myślałem, że mogę wszystko, skończyłem niemalże w grobie, upadłem tak bardzo nisko. Jezus był blisko, kołatał, do mego serca czekał, aż mu otworzy, byśmy mogli wieczerzać. Gdy go wpuściłem wtedy, do mnie powiedział: o nic się nie martw teraz, idź dalej, przekaż dobrą nowinę, że nigdy nie zginie ten, kto wierzy we mnie, bo ja w nim żyję. Jest jedno imię, które daje zbawienie. Zaufaj, Przemek, czekaj, ja cię odmienię. Moje brzemię jest lekkie, słodkie i przyjemne, da ci wytchnienie i uwolnienie, zabierze stres, niewiarę i cierpienie, tę ściemę, którą szatan karmi cię codziennie. Potencjał drzemie w tobie, człowiek, uświadom sobie, nie jesteś Bogiem, ale dam ci ten ogień. Trzymaj pochodnie mocno, idź przed siebie prosto, jestem z tobą non stop, dniem i nocą. Działaj z mocą, dostałeś ode mnie wszystko. Meta jest blisko, nie skręcaj teraz na pit stop. Jedziesz śmiało, co by się nie działo. Niech opony na asfalcie piszą nisko, nie upadniesz nigdy więcej. Daję ci nowe serce i choć straciłeś ręce, dla wielu ludzi pewnie będziesz tu odmieńcem, dla mnie zawsze pozostaniesz ukochanym dzieckiem. Jakie to piękne życie z Bogiem, bo leżałem w błocie, Panie, Ty mnie podniosłeś, podałeś rękę, pokazałeś drogę i powiedziałeś, że w Tobie wszystko mogę. Powiedz, co z tego życia masz, co dał ci świat, zabawę, sławę, hajs, monet blask, dobrze spędzony czas. Na melanżu kilka wysokich faz. Patrz, tysiące gwiazd na niebie, a może Pan stworzył je specjalnie dla ciebie. Na twoją twarz za dnia padają promienie słońca. Tak może być bez końca, jeśli oddasz swoje życie temu, który prawdziwie umiłował. Narodzisz się na nowo jako nowa istota, chłopak. Dostaniesz kopa, odnajdziesz sens, przestaniesz biec, zniknie gdzieś cały stres, wiesz? On naprawdę ciebie kocha, nieważne ile masz lat i jak wyglądasz, dziewczę, tylko w nim możesz poczuć się bezpiecznie. Drugi syn marnotrawny, Przemek Desem. Halleluja, chwała Bogu, amen.